Hey, my baby, I wanna tell you one thing, and it's sad. Hey, my darling, you gotta listen to me to understand. Oh, hey, my pretty lover, I have betrayed what you protected from shame. Oh, hey, my little baby, I hear the music 'cause it's crying in me. Such a shame, not again. Every choice was easier in the past, and every madness simply justified, yeah. Now I feel that something is breaking me down. How can I turn back these unbearable times? So I'm praying, praying to God for nothing, trying to find the answer, trying to cope, yeah. Secret baby, I have to tell you indeed, I hear the music 'cause it's crying in me, yeah. I feel the music's over. You gotta listen to me to understand, yeah. I feel the music's over. I know this music is your love for me, yeah. Hey, my baby, I wanna tell you one thing, and it's true. Hey, my darling, you gotta listen to me. I understood. Oh, Hey, my little lover, I have to say I'm sorry for all these fucking blows. Hey, my little baby, yeah. Won't you believe me? Won't you ever forgive me? Why don't you? Such a shame, not a game. I feel the music's over. You gotta listen to me to understand, yeah. Feel the music's over. I know this music is your love for me. Yeah, yeah. Feel the music's over. I feel the music's over. You gotta listen to me to understand.
Jesteśmy tutaj dzisiaj z Danielem. Daniel jest po treningu. Może powiesz, co dzisiaj ćwiczyłeś, w jakiej kolejności i tak dalej.
Dzisiaj na treningu były plecy. Pierwsze ćwiczenie to było ściąganie wąskim nachwytem yy, takiego drążka do yy, poziomu gdzieś brzucha, proste, proste plecy, cztery serie. Pierwsza yy, czternaście powtórzeń, dwanaście, dziesięć, yy, osiem. Następnie ściąganie w, yy, ściąganie w ten sposób drążka do klaty.
Podchwytem.
Podchwytem yy, trzy serie tutaj wyszły. Pierwsza y, dziewięć powtórzeń, dwanaście, szesnaście, tutaj była y, regresja ciężaru.
Regresja.
Ciężar szedł od siedemdziesięciu kilo, później sześćdziesiąt, y, pięćdziesiąt. Powiem, że to w sumie chyba najlepsze ćwiczenie na plecy, y, jakie w tej chwili robię. Czuję praktycznie cały, cały środek pleców, najszersze są też ostro spompowane po tym. Y, później wszedłem na wiosłowanie sztangą y, nachwytem w opadzie, w opadzie tułowia sporym. Tutaj ciężary czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt i sześćdziesiąt. Już tak na tej sześćdziesiątce technika trochę kulała, ale tak na dobicie myślę, że to y, ciężar dobry. Tutaj ten ciężar w sumie stały, stale jest y, ten sam. Później robiłem wiosłowanie hantlem, to już taką inną techniką, z wyciąganiem go jakby spod, spod ławki. To jest na, żeby dół, dół pleców zaangażować.
Dokładnie, ruch taki nie po półokręgu z przodu i do tyłu, tak jak zazwyczaj, zazwyczaj widujemy na siłowniach, tylko w nieco innej płaszczyźnie będziecie mogli, będziecie mieli okazję zobaczyć na, na filmiku z treningu.
Stosunkowo ciężko ten ruch y, dobrze wychwycić, jak się wcześniej wprawy nie miało w tym ćwiczeniu, ale już coraz lepiej z treningu na trening to wychodzi. Ciężar zwiększyłem z dwunastu do piętnastu kilo. Tutaj siła, siła idzie do przodu, jak się wyćwiczy też dobrą technikę. No i na koniec była, jeżeli chodzi o plecy, seria łączona. Yy, było yy, wiosłowanie na wyciągu, yy, chwytem, chwytem z takim wąskim, yy, spe-, specyficznym, neutralnym, yy, połączone z...
Neutralnym ściąganiem z góry na prostych rękach do bioder.
Tak, no to, to jest yy, bardzo dobre ćwiczenie na, na dobicie, na sam koniec.
Rozciągające takie.
Tak, tam sześćdziesiątką zrobiłem ostatnią serię. Jeżeli o, chodzi o wiosłowanie na tym wyciągu chwytem neutralnym, następnie szła pięćdziesiątka, yy, w tym wy-, wyproście, wyproście rąk.
Mhm. Później zrobiłeś jeszcze łydki, ale akurat łydki to tam twoja mocniejsza partia, nie, nie musisz jakoś tam się strasznie nad nimi rozczulać.
A,
Yy.
no między innymi jeszcze później poszły kaptury, ale to, to, to takie ćwiczenia już standardowe.
No większość z tych ćwiczeń, które tu mieliście okazję zobaczyć, yy, pewnie znacie, ale ciekawe jest to pierwsze ćwiczenie. Na moim treningu z pleców dwukrotnie też mieliście okazję je zobaczyć. Yy, Być może komuś może się wydawać, że to jest zła technika, ale ja tutaj to doświadczenie bardzo doceniam. Pokazał mi je pan Jurek Szymański z Zabrza, którego pozdrawiamy. I na czy, jakie, co, czemu ono ma służyć? Generalnie zazwyczaj yy, widujemy taką wersję tego ćwiczenia, gdzie ściągamy ten drążek do klatki piersiowej, odchylamy się trochę do tyłu, a tutaj jesteśmy, tułów jest całkowicie wyprostowany, drążek ściągamy równolegle i w ogóle nie odchylamy się do tyłu. I czemu ma to służyć? Ma to rozwijać tutaj dolną część. Zresztą każdy, kto to wykonuje, wykonuje to poprawnie, yy, no generalnie bardzo mocno czuje tą, tą dolną część najszerszego grzbietu. No jedno z takich nielicznych ćwiczeń, które pozwala tak tę, tą partię zaangażować.
Mo- może tam podczas treningu nie czuć tak dobrze yy, działania tych mięśni, ale po, przynajmniej u mnie, jak schodzę już z maszyny, to jest naprawdę spora, spora pompa i czucie mięśniowe.
No, także zaczęliśmy tutaj, powiedzieliśmy sobie dwa słowa na temat treningu. Zresztą na poprzednim filmiku też, yy, też ćwiczyliśmy razem, no nie tyle co robiliśmy te same partie, ale ćwiczyliśmy tutaj równolegle. Ja akurat robiłem plecy, filmik już możecie sobie yy, oglądać. A ty robiłeś co? Robiłeś? Bo nie, nie pamiętam.
Yy, ja wczoraj, wczoraj klatę zrobiłem.
Klatkę?
Naprawdę
Klatkę, tam też yy, trening generalnie od jakiegoś czasu masz nieco inny.
trening zrobiłem na tyle, na tyle dobrze, że dzisiaj yy, klata jest naprawdę zmasakrowana. Ćwiczenia można zobaczyć na filmiku, tam zostały obszernie nakręcone, więcej niż jedna, jedna seria.
Mhm. Trening yy, bodajże od czterech tygodni yy, zmieni zmieniliśmy, prawda, u ciebie?
Mhm. O, no, od czterech tygodni jestem bardzo zadowolony z tego.
Mhm. Są postępy, rośnie siła, także no i tutaj jest to, jest to duży nowy bodziec na mięsień. Trening to generalnie yy, opracowaliśmy tak, żeby tutaj rozwijać te swoje słabsze strony. Trenujesz już trochę czasu, no ale gdzieś tam niektóre partie y, mocniej się rozwijały, niektóre trochę słabiej, no i tutaj cel był taki, żeby nadgonić te słabsze, słabsze partie, żeby dokładnie pracować tymi, nad tymi słabszymi, słabszymi yy, stronami twojej sylwetki.
No, głównie, głównie góra, można powiedzieć, klata, brzuch, ręce, plecy mniej, mniej więcej jako tako wyglądają. No, nogi w sumie najsilniejsza partia i najlepiej wyglądająca.
Tak, tak. No, pięć treningów w tygodniu, podział na cztery treningi, klatkę łączymy z tricepsem, plecy robimy same, yy, barki z bicepsem, yy, nogi też na osobnym treningu i w piątym dniu całość się powtarza. W kolejnym tygodniu zaczynasz od treningu drugiego, czyli gdzieś co, co czwarty tydzień jakaś partia jest wykonywana dwa razy w tygodniu. No to powiedzieliśmy sobie dwa słowa na temat treningu, ale teraz może w ogóle yy, tutaj przedstawię, przedsta przedstawię <laughs> cię. No Daniel to jest osoba, która mi właśnie montuje wszystkie filmiki, która mi pomaga to wszystko jakoś wprowadzić, ogarnąć. Yy, no i też od jakiegoś czasu tutaj zaczęliśmy współpracę. Yy, nieco skorygowaliśmy dietę, aczkolwiek dieta, yy, dietę, za dietą yy, sam dużo kombinowałeś i znalazłeś jakiś tam złoty środek dla siebie.
Mhm.
Na chwilę obecną całkiem nieźle się to sprawdza. Natomiast całkowicie zmieniliśmy trening. Trening, yy, no już przed chwilą wspomnieliśmy, jak, jak wygląda.
No generalnie jakoś tutaj nad, nad tym wszystkim czuwam, na razie idzie to w dobrym kierunku. Niedawno zacząłeś rozbudowywać masę, tak? Zaczynałeś z wagą, powiedz jaką?
No, zaczynałem z wagą sto dwa kilo, aktualnie dzisiaj się ważyłem sto osiem i pół.
I, i, I to jest po jakim okresie? To jest po trzech tygodniach, tak?
W trzech tygodniach czasu.
Niecałe trzy tygodnie, czy już?
Mm, niecałych można powiedzieć.
Niecałe trzy tygodnie.
Bardzo, bardzo szybko masa poszła.
Szybko i do, nawet jakaś taka w miarę, w miarę dobrej jakości ta masa, także nie jest to, nie jest to jakieś takie ulanie, bo nie o to chodzi. Tylko yy, gdzieś to jakościowo całkiem nieźle wygląda.
Co ciekawe, dieta nie jest standardową dietą kulturystyczną. Jest to dieta doktora Ponomarenki z przewagą białka, to troszkę zmodyfikowana pod, pode mnie. W tej chwili staram się do trzystu gram białka dziennie zjadać. Kilo mięsa wychodzi, plus teraz dostałem za promocję firmy Babson Labs izolacik. No i mam zamiar podbić, podbić białko właśnie w górę, robiąc sobie takie desery lodowe, połączenie izolatu z wodą, odstawienie do zamrażarki, później robi się bardzo fajny taki deser lodowy, polecam. Wcześniej wspominałem, wzbogaciłem w dietę w białko, izolat firmy Babson Labs, polecam, firma stabilnie rozwijająca się, niebawem nowe produkty wychodzą. Dostałem jeszcze B C A A z tej firmy, też mam zamiar testować, więc dam relację, jak to, jak to smakuje. No jeżeli chodzi o dietę, to, to jeszcze wspomnę, że to jest dieta, jeżeli chodzi o źródła energii, na równo połączona, połączone węglowodany z tłuszczem, wychodzi sto pięćdziesiąt gram smalcu i to jest zrównoważone kilogramem ziemniaków, praktycznie ta sama wartość kaloryczna. Jedzenie w postaci gulaszu robię pięć posiłków plus rano jajecznica, wychodzi do czterech tysięcy kalorii, jak tam sobie coś podjem, jakieś orzechy w trakcie dnia.
No, dieta taka może nie do końca taka, jaką yy, ja tutaj preferuję, ale aczkolwiek zauważyłem, że, że koledze to służy od jakiegoś czasu, więc yy, postanowiłem tutaj na razie za mocno nie ingerować. Dziś tutaj jedynie trochę ilością białka manipulujemy ostatnimi czasy. Yy, też tutaj generalnie uczulam, żeby jakiejś tam ilości kosmicznej nie przesadzać, bo później więcej nie, nie znaczy lepiej, ale tutaj przy wadze prawie sto dziesięć kilo, no to nie, jakoś, jakoś trzysta gram, to jest takie, myślę, myślę jeszcze, że do, do, do przyjęcia. Mm. No, resztę w sumie już powiedziałeś, no źródła energii, mówię, tak jak, tak jak, tak jak wspomniałeś, mieszane i tłuszcze, i węglowodany.
Mhm.
Węglowodany głównie około treningowo, tak?
Znaczy nie, węglowodany są rozbite na cały dzień w każdym, w każdym posiłku w postaci ziemniaków z sosem z tego gulaszu, to jest pomieszane, więc te ziemniaki Mają w sobie sporo, sporo tłuszczu, co też wpływa na wchłanialność samych tych węgli, jest po prostu wolniejsza, na dłużej wystarcza taki posiłek, trzy godziny myślę, że spokojnie potrafi zakleić bez y, uczucia głodu.
A jeszcze może... Jeszcze może wspomnisz akurat, dlaczego stosujesz ziemniaki, bo ja już wiem, bo wytłumaczyłeś mi to, dlaczego, dlaczego akurat ziemniaki, a nie, a nie, a nie ryż czy kasza. No generalnie tutaj też mówimy o tym, żeby zachęcić innych, jeśli, jeśli coś nie idzie po ich myśli, żeby nie trzymać się utartego schematu, że trzeba jeść akurat tylko jakieś tam typowe posiłki kulturystyczne, bo każdy organizm jest inny, każdy inaczej reaguje. Jeśli ewidentnie coś, co tam działa na, na, na duży procent ludzi, nie, nie działa na ciebie, to zachęcam tutaj do tego, żeby troszkę pokombinować i yy, można sobie powiedzieć, poeksperymentować na sobie. To jeszcze może
Jeżeli, no, jeżeli chodzi o mnie, to ziemniaki preferuję, dlatego że przede wszystkim kilogram ziemniaków y, jest równoważony w postaci dwóch torebek ryżu. Jeżeli zjadłbym dwie torebki ryżu, to wystarczyłoby mi to na góra dwa posiłki i czułbym się dość szybko głodny. Ziemniaki po prostu jest ich objętościowo dużo, więc ta, ta masa w żołądku yy, jedzenia yy, pozwala, pozwala dłużej, dłużej być nasyconym, nie czuć takiego, nie czuć takiej agresji i zdenerwowania spowodowanej właśnie łaknieniem. Yy, Poza tym ziemniaki, mówi się, że tam jest skrobia i są złe i tłuczą, a tak naprawdę nie, nie jest to prawda. Jest to cukier, cukier złożony, który jest w organizmie cięty w wolny, wolny sposób. Jeżeli chodzi o ryż, to i tak większość ludzi je biały ryż, który podnosi wysoko poziom y, insuliny. No i to się, no, glu, glu, glukozy, no i to się odbija później też na, na brzuchu.
poziom glukozy we krwi.
U mnie ziemniaki nie powodują większego, większego tycia, y, też nie powodują jakichś specjalnego nad, nad, nadymania brzucha, tak jak jest to po, po jedzeniu ryżu czy, czy kaszy.
Właśnie, właśnie o tym też wspominałeś, to jest bardzo istotne. Jeśli jakiś produkt nam nie służy, to nie, nie pchajmy go na siłę. Jeśli mamy jakieś wzdęcia, jakieś dolegliwości, yy, postarajmy się poszukać jakiejś alternatywy, a niekoniecznie yy, źle się czujemy w jakimś produkcie, ale kolega, który dobrze wygląda, yy, je ten sam produkt, nie sugerujmy się tym po prostu, tylko starajmy się yy, wybrać coś, co będzie dobre dla nas. No na koniec jeszcze chcieliśmy dodać, że Daniel tutaj przygotowuje się do zawodów, za dwa tygodnie pierwszy start.
Tak, start,
<laughs> Eliminacje, eliminacje do Mistrzostw Europy. <laughs> No.
start, start na publice. <laughs> Będę, będę kibicował Babiakowi.
No.
<laughs> Pozdrawiamy.
Właśnie, bo tutaj mieliśmy okazję zrobić kiedyś wszyscy razem wspólny trening. No jak trenowaliśmy, to Wszyscy, wszyscy razem stwierdziliśmy, że formę masz bardzo, bardzo dobrą, bardzo podobną do Łukasza.
Tak, forma, forma jest bardzo...
<laughs> Dlatego zadecydowaliśmy, że wystartujesz z marszu i za, za dwa tygodnie y, jako debiutant startujesz eliminację do Mistrzostw Europy.
<laughs> Forma jest, no... Forma, forma jest bardzo dobra, na razie koszulki nie ściągam, żeby być zaskoczeniem, jak już wyjdę na scenę i wszystkich pozamiatam.
No w sumie jakby nie patrzeć, to, to może być spore zaskoczenie. Mało jest takich juniorów z wagą powyżej stu kilo.
Dokładnie, mam tylko dwadzieścia jeden lat i niebawem sto dziesięć kilo.
Przypomnij jeszcze wszystkim, ile masz lat? No, także obserwujcie tutaj dalsze poczynania, bo juniorów z wagą sto dziesięć kilo jest naprawdę mało.
Przy dwóch metrach wzrostu.
No nieważne, że przy dwóch metrach wzrostu, no ale sto dziesięć kilo jest, także za dwa tygodnie eliminacje do Mistrzostw Europy, kategoria ciężka. No tutaj myślę, że z dostaniem się do kadry nie będzie najmniejszego problemu, także tutaj celujemy w Mistrzostwa Europy za cztery tygodnie.
No. Dokładnie, a później Mister Olympia za rok.
Ale, ale za to w męskiej sylwetce dla odmiany.
Dokładnie.
Ja w męskiej sylwetce ci nie pozwalam akurat. <laughs> Dobra, do usłyszenia.
Do usłyszenia, na razie.